First, as the tension builds, one thing is clear. Anything can happen. Anyone can make history.
Kylian Mbappe.
Oh my goodness me! Can you believe what we've just...
Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości na strzał. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Bramka! Co za wspaniały wolej Suareza! Brak mi słów! Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja. Bramka! Co za wspaniały wolej Suareza! Brak mi słów!
Piłka trafia pod nogi Busquetsa. Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej. Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Dobre podanie do Aubameyanga. Piłka dograna na dalszy słupek. Jest niebezpiecznie. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska. To może być ten moment. Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Dzisiaj obejrzymy starcie w eliminacjach mistrzostw. Ja... Ładna piłka w uliczkę. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Nie udało się odebrać. Blisko! Piłka odbija się od poprzeczki, wylatuje jednak za boisko. Nie może chybić! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy.
Dobre wycofanie ze skrzydła. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Luis Suarez, okazja! Gol! Mamy bramkę Luisa Suareza. Bezlitośnie pakuje piłkę do siatki. A zatem mamy wynik dwa jeden. Z piłką Pedri. Luis Suarez ma piłkę. Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala. Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie... Gol! Oj, czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba? Bramkarz też bierze udział. Nie można tak podawać, stojąc między słupkami. Słupek, ale to nie koniec akcji. Gol, proszę Państwa! Po błędach w ustawieniu gol strzelony właściwie do pustej bramki.
Piłkę dostaje Luis Suarez. Stuprocentowa okazja! Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. Poradził sobie z przeciwnikiem. Musi to wykorzystać. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. To już solidna przewaga. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś zagranie do Ronaldinho. No, chyba wpadnie! Bramka! Co za wspaniały wolej Suareza! Brak mi słów! Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Naprawdę udana interwencja. I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Ale mamy zagrożenie bramki.
Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Czy zdoła to wykorzystać? I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. I João Cancelo przy piłce. Niebywałe gol! Kontaktowa bramka! Niesamowita historia! Jeszcze niedawno wyglądali na chłopców do bicia. A teraz proszę, odgryzają się.
Ładnie teraz próbuje lobować, ale wcinka! Cudownie to zrobił! Piękne trafienie, czapki z głów. I po tej bramce jest cztery do dwóch.
Felipe, moving like it's G T A, but not C J, more like Tommy. Gabi, facts. Space it, you.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi. To rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Powinien do tego dojść. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo? Kalidou Koulibaly blokuje. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Jest! Gol! Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej. Gdzie tutaj była obrona? Może spokojnie dośrodkować. Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy. Niebywałe. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? A zatem jest teraz trzy dwa. Ciro Immobile przy piłce. Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie? Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb.
Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
PlayStation.